Pędzimy! Pędzimy! Wcięcie, które jest tutaj, wcięcie, które jest tutaj, jest po co? Pod kciuka.
Po to.
Oczywiście w stresie nie złapiecie, nie wsadzicie palec w kółko, to się może zdarzyć, nie będziecie tego używać, złapiecie go tak i po prostu będziecie pruć i, i, i spoko, i to nie jest potrzebne. Ale często, często ten palec może tu schodzić, nawet jak nie macie intencji. Ten, ten chwyt, jeśli przełożymy kciuk tu, poprawia nam ruchomość w nadgarstku, tak? Jest łatwiej odkręcać rękę, łatwiej pracować, e, poprawia siłę cięcia, jeśli jesteśmy blisko, tak? To jest na pewno ten, nie na pewno ten, tak?
<laughs> Nie ten.
Zawsze sprawdzamy po kilka razy. A, więc jeśli mam w ten sposób, nie wywrę takiego nacisku na ostrze, jak dokładając tu kciuk, więc mogę z bliska zrobić naprawdę mocne cięcie. Walka w bliskim kontakcie, jeśli mamy na myśli eliminację zagrożenia, jeśli pracujemy w pomieszczeniach, przejął mi broń, nie mam jak jej w pierwszym ruchu jej nie mogę nakierować i mu odpalić serii na klatę. Eee, tak, sięgam, sięgam sobie po nóż, gdzie go tam umieszczonego mam, jak mi najwygodniej go sięgać, to każdy specjalista, każdy sobie ma wszystko, jak mu się tam podoba. Sięgam po niego i teraz z tego dystansu ciężko jest zrobić jakiś duży zamach, poza tym mogę go, ten, może już go nie być, a,
Albo sam ten zamach wystraszy przeciwnika i będzie, co się dzieje?
co, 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 cokolwiek, jak już jest blisko, a ja nie mam sprawnej broni dystansowej, jest w ten sposób, to tu dobyłem, hop, i teraz od razu takim ach, bach, i teraz tym ruchem raz, że on zabiera tą rękę, otwiera, od razu tym ruchem wycofałem rękę do porządnego wejścia. Dlaczego porządnego? Może mieć na sobie jakąś kamizelkę, jeśli ma balistykę, też nie przejdzie, tak? Znaczy z płytą, tak? Jeśli ma tylko sam kevlar, no to wejdzie. Ale też wtedy trzeba do tego troszeczkę większej siły. Eee, ale może mieć właśnie byle jaką tam kamizelkę, tylko na jakieś graty, może być grubiej ubrany i trzeba troszkę siły wtedy włożyć w to, tak? Oczywiście mówimy tutaj teraz o zastosowaniu e, bojowym, ale w bliskim dystansie również. Wyszedłem, chcę się uwolnić, to stąd mogę go nie być w stanie dziabnąć po łapie, żeby się uwolnić, spanikuję, dziabnę go w szyję, tak? I potem karuzela się kręci i niekoniecznie moje będzie na wierzchu. Więc stąd raz, że mamy ząbek, dwa, mamy kciuk i teraz kciukiem dopychamy ząbek i w ten sposób przetniemy sobie parę warstw ciuszków, ręka się zerwie, mocny strzał od razu na klatę, uderzenie połączone z tym, że ja się odbijam od niego, dystansuję i sprawa jest, yy, sprawa jest tam poniekąd rozwiązana. Mogę, mogę się oddalić z niebezpiecznej sytuacji grożącej mojemu życiu. Dlatego mówimy o bezpieczeństwie osobistym, samoochronie, a nie samoobronie, bo samo, termin samoobrona zakłada, że musimy po pierwsze W kierunku swojego bezpieczeństwa możemy zrobić coś dopiero wtedy, kiedy ktoś nas zaatakuje i już nas tłucze, a to jest nieprawda. Znacznie więcej jest do zrobienia dużo wcześniej. A po trzecie, walka nie ma nic wspólnego z bezpieczeństwem. Jak walczę, wymieniam z nim uderzenia, nie jestem bezpieczny. Celem walki, celem walki w samoobronie jest odzyskanie mojego bezpieczeństwa. To jest mój cel, tak? I, więc ja nie muszę go rozwalić, pozamiatać i tak dalej. Tak jak w trzyliterowych różnych systemach yy, z różnych zakątków świata, w tym i Izraela. Nie muszę go pozamiatać. Mam zrobić tylko tyle, ile jest konieczne. Yy, Natomiast, żeby nie było, że tak się jakoś tam Krav Magi przysrywam, czy ten, jest bardzo wiele klubów, yy, które robią dobrze swoją robotę, tak? Po prostu jest cała, niestety się zrobiła cała masa instruktorów, którzy plotą kocopoły, tylko jadą na metce i psują tą metkę, co mnie boli. Za każdym razem, kiedy coś dobrego jest psute, bo w swoich korzeniach to było naprawdę coś fajnego. Eee, dobrze, to tyle. Aha, tak, że tutaj, żeby paluch nie zjechał tam sobie do przodu gdzieś w stresie, tak? Eee, jak mamy tu opartego i do zwiększenia siły przy użyciu w bliskim kontakcie. Eee, dobrze, i w następnym nagraniu poruszymy sobie te dwa elementy. I mamy fin. Czyli koniec! E, moi drodzy, Distance Breaker, nóż mojego projektu, a, wykonany przez ekipę Forged Blades, wytopiony w wybuchu jądrowym, wykuty w sercu wulkanu. E, pięknie wygląda, każdy nóż jest inny, e, wszystkie z indywidualnym numerem. Na tym nie ma, bo to jest model zero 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 e, i po prostu ja go miałem w trakcie ze sobą i się z nim bliżej zapoznawałem, zaprzyjaźniałem w trakcie, gdy e, ekipa Forged Blades wypalała numery. E, także to tyle, moi drodzy, szczegóły zamówień na moim Facebooku, przypięty post na samej górze. Distance Breaker. Rośnijcie w siłę i bawcie się dobrze.